Jeden wodospad tak trudno znaleźć, że konieczna jest pomoc tubylców. Jeśli zdecydujecie się na wyprawę w nieznane, będziecie jednymi z nielicznych, którzy widzieli wodospad Maroto.
It's not that easy to send really far, but
Niełatwo tam dotrzeć. Wodospad jest w głębi wyspy, ale zabiorę was tam.
That's it.
Wes i jego dziewczyna Rawa wynajęli przewodnika Terry Moana, by zobaczyć wodospad Maroto.
No buziak. Łabusz.
Nowa droga górska prowadzi w głąb wyspy i do doliny Papenoo.
Oh my gosh, look at that water.
Spójrz.
The breathtaking part of driving is you don't see anything but greenery.
Nic, tylko zieleń. Ziemie w tej dolinie od pokoleń należą do miejscowych rodzin. Wciąż są niezagospodarowane. Teraz najtrudniejsze. Ośmiokilometrowa wędrówka. Kilka razy przekroczycie rzekę Papenoo z wulkanicznymi głazami, a potem wejdziecie do lasu deszczowego. Gdy usłyszycie szum wody, będziecie blisko celu.